Cześć, a ten odcinek poświęcimy na wykonanie researchu na temat multicookera Philips H D cztery siedem jeden trzy na czterdzieści. W nagraniu przede wszystkim skoncentrujemy się na kwestiach technicznych, będzie nieco o ciekawostkach, opiniach i innych bardzo istotnych kwestiach. Jeżeli zatem rozważasz zakup tego produktu, to koniecznie obejrzyj ten film do samego końca, aby poznać jak najwięcej szczegółów na temat tego urządzenia. No i teraz tak, w przypadku multicookerów zawsze w pierwszej kolejności warto zwrócić uwagę na cenę, w jakiej można zakupić taki produkt. W przypadku urządzenia Philips H D cztery tysiące siedemset trzynaście na czterdzieści ta cena generalnie jest dość atrakcyjna, ponieważ produkt znajdziecie w sklepach za około czterysta osiemdziesiąt złotych, a zatem trzeba powiedzieć, że jak na szereg funkcjonalności, które umożliwia właśnie to urządzenie, cena jest naprawdę interesująca. A skoro wspomnieliśmy już o funkcjonalnościach, czy też o trybach pracy, no to tutaj przede wszystkim warto zwrócić uwagę na to, że w przypadku tego produktu dostępnych jest aż sześćdziesiąt programów automatycznych, z których oczywiście może korzystać użytkownik takiego produktu. Co ciekawe, Multicooker oferuje również możliwość korzystania z takich opcji jak na przykład pieczenie, gotowanie na parze, podgrzewanie czy wolne gotowanie, zatem szereg ciekawych rozwiązań znalazło swoje zastosowanie właśnie w tym urządzeniu. To, co na pewno zasługuje na uwagę, to jest to tak zwana technologia podgrzewania trzy D. To jest taka technologia, która ma za zadanie zapewnić, że w przypadku przygotowywania potraw właśnie w takim multicookerze ciepło będzie rozprowadzane równomiernie. Wszystko oczywiście po to, aby potrawa została przygotowana odpowiednio, a zatem na pewno bardzo fajnie, że również o tę kwestię zadbano właśnie w tym produkcie. Jeżeli chodzi o zastosowanie samego urządzenia, no to można wykorzystać je do przygotowywania różnych potraw. Mogą to być czy to potraw z mięsa, czy to dania rybne. Również generalnie urządzenie znajduje swoje zastosowanie w przypadku przygotowywania warzyw, a zatem sporo ciekawych możliwości w tym zakresie daje właśnie ten konkretny multicooker. Jeżeli chodzi o inne aspekty, tutaj warto też zwrócić uwagę na to, że Philips H D cztery tysiące siedemset trzynaście na czterdzieści posiada aż pięć litrów pojemności, a zatem jest to pojemność, która na pewno powinna wystarczyć na przygotowanie smacznego obiadu. Tutaj też właśnie zawsze zwracajcie uwagę na tę pojemność, aby była dostosowana do waszych potrzeb. No i myślę, że jest to pojemność dość optymalna. Kolejna kwestia to oczywiście funkcje dodatkowe. W przypadku tego produktu możliwe jest korzystanie nie tylko z sześćdziesięciu programów, ale również z innych funkcji, takich jak funkcja minutnika czy opcja regulacji temperatury. Wśród ciekawostek warto też wspomnieć o tym, że czyszczenie nie powinno również sprawiać jakichś większych problemów, a to z tego względu, że produkt został wyposażony w takie elementy, które można po prostu wyjąć, a następnie umyć, a zatem również dobrze, że zadbano o tę kwestię, która może mieć dość istotne znaczenie podczas korzystania właśnie z tego typu produktu. W przypadku multicookerów warto też zwracać uwagę na moc samego urządzenia, no i w przypadku tego produktu wynosi ona aż dwa tysiące watów, a zatem dość spora moc, no i myślę, że może to ucieszyć potencjalnych użytkowników właśnie tego sprzętu. Jeżeli chodzi o opinię na temat tego urządzenia, no to w internecie generalnie jest ich dość sporo, produkt zbiera szereg ciekawych opinii. Przyznam szczerze, wiele z nich jest pozytywnych, a sprzęt chwalony jest zwłaszcza za prostotę obsługi, a do tego wspomina się także o ciekawych funkcjonalnościach, o których zresztą wspomniałem już nieco wcześniej. Do tego dochodzi fakt dość niskiej ceny tego urządzenia, a zatem szereg ciekawych, pozytywnych opinii znaleźć można w internecie właśnie na temat tego sprzętu. A zatem na pewno jest to bardzo ciekawa propozycja w kategorii multicookerów. Dodam też, że jest to sprzęt stosunkowo łatwo dostępny, znajdziecie go w różnych sklepach. Myślę, że z tym nie powinniście mieć jakichś większych problemów. Dodatkowo dodam też taką informację, że Philips H D cztery tysiące siedemset trzynaście przez czterdzieści to jest taki multicooker, który w ostatnim czasie jest dość mocno popularny. Osobiście uważam też, że nie wzięło się to znikąd, a zatem trzeba przyznać, że bardzo interesująco się to wszystko prezentuje w kwestii multicookera Philips H D cztery tysiące siedemset trzynaście na czterdzieści. Ja dodam jeszcze, że link do tego produktu znajdziesz w opisie mojego filmu, gdybyś chciał poznać jeszcze więcej szczegółów na jego temat. A ja standardowo zachęcam Cię również do subskrypcji, do zostawienia polubienia pod filmem, jeżeli ten materiał okazał się dla Ciebie przydatny. A tymczasem to wszystko, trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych nagraniach.